Witam wszystkich w pierwszym odcinku unboxingowym. Będziemy otwierać saszetki Euro dwa tysiące dwanaście. Do pełnej kolekcji Euro brakuje mi gdzieś hmm, trzydziestu kart, może trzydzieści tam, jeden, dwie, dwie sztuki. Ogólnie album jest prawie pełny, brakuje mi dużo kart specjalnych i właśnie tych kart będziemy szukać. Otworzymy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć. Niech będzie pięć z tej strony. I raz, dwa, trzy, cztery, dziesięć saszetek w pierwszym odcinku unboxingowym. Co jakiś czas będę Wam pokazywać swoje ciekawostki. Takimi ciekawostkami są autografy, które zbierałem jakiś czas, jakiś czas temu. Taki mój larytas to Robert Lewandowski, autograf na karcie Borussii Dortmund. Karta z sezonu chyba dwanaście trzynaście oraz Jakub Błaszczykowski. Karta również z tego samego sezonu. Niestety nie oprze, bo będzie mnie widać w odbiciu lustrzanym. Ale dobra. Mamy już dwie minutki. Zaraz. Szukamy kart specjalnych. Gdzieś tutaj miałem listę, przed chwilą sobie wydrukowałem. Tutaj jest lista kart, które mi brakują. Dobra, jedziemy. Bazówek nie czytam. Star Player Wayne Rooney. Powtórka. O, przekaż. Przecież odłożyłem sobie saszetki obok.
Oczywiście czekam na propozycję wymian. Mam trochę powtórek. Tak jak wspomniałem, brakuje mi trzydziestu kart. Bazówka, bazówki, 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 odwrócona karta. Master Tymoszczuk. Master Tymoszczuk. Karta na wymianę, posiadam już ją. Bazówki sobie odkładamy. Oj, chyba otworzę tylko pięć. Nie chciałbym tworzyć długich odcinków. Przyspieszamy. Hmm. Mac Greedy, Star Player. Powtórka. Bazówki, bazówki, bazówki. Andrzej Jarmolenko na karcie Rising Star. Powtóreczka na wymianę. No ciężko będzie trafić te trzydzieści brakujących kart. Żeby chociaż jedna w tych dziesięciu była. Coś odwróconego. No i mamy Roberta Lewandowskiego na fansie. Również go posiadam. No. Baza, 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 baza. I Kevin Strootman, Rising, powtóreczka. Tego Risinga sobie gdzieś może tutaj odstawimy. Nie jest on nam potrzebny.
Coś odwróconego. Dirk Kuyt, fans faworyt. No i tej karty nie miałem. Pierwsza karta, która dojdzie do kolekcji. Może ją sobie tutaj wsadzimy. No a jeszcze trzy saszetki, jest szósta minuta. Nie chciałem, żeby te filmy były tak długie, ale jeszcze te trzy saszetki pojedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Woronin. Posiadam oczywiście tą kartę. David Villa. Villa posiadam. Czyżby jedna na dziesięć, jedna na dziesięć. Ostatnia saszetka. I raz, dwa, trzy, cztery. Coś odwróconego. Andrzej Szewczenko. Posiadam tą kartę. Jeżeli jest ktoś chętny, to zapraszam. Coś ta karta jest tutaj jakoś dziwnie odznaczona. Dzięki za oglądanie filmu i zapraszam na kolejne. Dzięki, cześć.